No. Tu mamy teraz obecnie rozdzielczość cztery K. Dodatek mam w postaci, znaczy dwa mam dodatki, no, tamten dawno przeszłem, starszy, czyli Serce z kamienia, teraz obecny dodatek jest najnowszy Chleb i Wino. No i tu mam
Nowa wiadomość od kontaktu Milena.
i tu mam Wiedźmina w rozdziałce cztery K. I praktycznie naj, naj tego najwyższej yy, możliwej grafice, ustawienia graficznych, postprocesy. To, co kolega wcześniej nagrał, po którym, po, który, którego to yy, wideoblog skomentowałem, czyli nie, nie lubię tych dwóch rzeczy. Poza tym wszystko, wszystko jest włączone. Grafika. Liczba klatek na sekundę nieograniczone. Mogę nawet włączyć ten synchronizację pionową. Nvidia Highworks włączony Geralda. Standardowo na prawie full Highworks A A A. Te predefiniowane ustawienia mnie nie interesują. Niewiele dają w rozrywce, a spowolniają komputer. Liczebność posta- postaci tła wysokie, jakość cieni wysokie. Pozostało już wszystko, wszystko na Uber. No oczywiście rozdzielczość cztery K.
To Gler, a nie jakaś tam prowincja.
No i sobie sami ocencie, jak to chodzi. Wiadoma sprawa, że
Proszę pana, proszę pana, mam dla pana list.
List? Do mnie? Od kogo?
A tego to ja już nie wiem. Ja miałem tylko dostarczyć.
wiadoma sprawa, że yy, to jest laptop, no. <laughs> Jakby nie było, niby high-endowy z najwyższej półki. No i ma, ma parametry takie, jakie ma, czyli procesor i siedem sześć tysięcy siedem H Q, w tej wersji szesnaście gigabajtów RAM,
Widzisz, co tu jest napisane? Opłacone. Nie naciągniesz mnie. Gdzie to?
Mogłem zamazać ten
dysk S D D sto dwadzieścia osiem gigabajtów plus jeden terabajt H D D talerzowy.
No i ponieważ to jest drugiej generacji Predator, więc
Najdroższy.
Najdroższy.
pomijając te kosmetyczne sprawy, tam wzbogacone chłodzenie, klawiatura podświetlana w kolorach R G B i, i touchpad podświetlany, to najważniejszą zmianą jest GeForce dziewięćset osiemdziesiąt M
Spodziewam się, że jesteś w Toussaint nie z powodu festiwalu wina, tylko jakichś ważkich problemów. Jednak być może znajdziesz chwilę, by zgłębić pewną sprawę. Otóż natknęłam się na wzmiankę o niejakim profesorze Moreau, który prowadzi badania nad wiedźmińskimi mutacjami.
z ośmioma gigabajtami na pokładzie.
Szczegóły są dość niejasne, a umiejscowienie laboratorium nieznane.
Więc
Ale wskazówki są ponoć w dzienniku, który spoczywa razem z profesorem na jego grobowcu.
jak na laptop i na wersje mobilne zarówno procesora, jak i karty graficznej dziewięćset osiemdziesiąt, mimo nawet tej pamięci, którą ma, bo ta podstawowa wersja miała cztery giga dziewięćset osiemdziesiąt, a ta ma osiem giga, przypominam.
Dołączam też mapę, którą znalazłam w księdze. Jest trochę nieczytelna, ale mam nadzieję, że na coś się przyda. Mam przeczucie, że to może okazać się dla ciebie ważne, więc wysyłam ten list niezwłocznie.
No to to są jednak wersje mobilne, więc jak, jak widzę nieraz na testach wypociny na innych laptopach, jak grają Wiedźmina na rozdziałce tam H D albo na niższej i na, na
Cokolwiek robisz, proszę, uważaj na siebie. Twoja
Profesor pracował nad wiedźmińskimi mutacjami.
detalach low, i to im ledwie chodzi i się przycina, no to ja uważam, że u mnie w ustawieniach praktycznie prawie wszystkich na ultra, pomijając tam dwu, dwóch suwaków i w rozdziałce cztery K, no to, no to sobie sami porównajcie, jak to chodzi.
Może faktycznie warto się temu przyjrzeć.
No. Ktoś tam może uważać, że tam, yy, że, że tam klatki około trzydziestu klatek na sekundę, które teraz wyciąga, tam dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, no to, to może być chujnia, no ale ja grałem, ja mam dwa laptopy, mam dwa laptopy gamingowe, jeden mam Lenovo z GeForce'ami sześćset pięćdziesiątkami w trybie S L I, dwoma i z i siódemką trzeciej generacji wymienialną Q M. Jestem przyzwyczajony do no, gorszych, no, że tak powiem, osiągów gier. No, jakby na to nie patrzeć, w komputerach siedzę od lat prawie osiemdziesiątych, koń-, końcówki osiemdziesiątych. Zaczynałem od Z X Spectrum, Commodore, Atari, więc no już nie, nie zliczę pecetów i wiem, jak kiedyś gry chodziły. I w tym momencie muszę sobie sami osądzić, no, jak chodzi w rozdzielczości ultra na, na laptopie, który, który ma procesory, karty graficzne mobilne. Moim zdaniem, jeśli komuś to bardzo przesadza, bo z, oglądałem ostatnio taki, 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 taką recenzję yy, kolesia, który testował Lenovo Y siedemset z dziewięćset sześćdziesiąt M mobilną i on, i on gra w starsze gry na, na rozdziałce tam powiedzmy H D i, i na najniższych parametrach, żeby miał tam około stu, stu klatek na sekundę, bo on powiedział, że jak, jest, jak, jak gra mu chodzi w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, to on na to nie może patrzeć, on, on nie może grać w taką grę, to jest, nie da się grać w grę, która ma sześćdziesiąt klatek na sekundę, to dla mnie to już jest idiota, no, to, nie wiem, z jakiś sadomacho, no.
Dla mnie gra, która chodzi już w trzydzieści, trzydziestu klatkach na sekundę, to już, to już jest grywalna, tak jak tu u mnie w cztery K i w ustawieniach ultra. No ale teraz wystarczy, że zmienimy wszystkie, oczywiście wszystkie ustawienia, które, które są, czyli liczymy postaci cieni wysokie, bo to i tak nie zmienia wiele. A najważniejsze, najważniejsze ustawienia są na ultra, na Uber. Zmienimy rozdziałkę z, z cztery K. No to jest, nie mówię, bo tu jeden kolega się pruł do mnie, że, że śmie coś powiedzieć na temat najnowszej karty graficznej. To jest, to jest rozdziałka Full H D. No, koleś testuje na no, stary procesor, ale testuje na komputerze stacjonarnym z, z kartą najno, no, najnowszą, która wyszła tysiąc osiemdziesiąt w wersji stacjonarnej i on osiąga w Wiedźminie tam siedemdziesiąt klatek na sekundę yy, na najnowszej karcie w rozdziałce Full H D. No to dla mnie naprawdę nie robi wrażenia. Jak ja w tym momencie przełączę na, na rozdziałkę dwa K, na rozdziałkę dwa K zatwierdzamy i, i to już jest trudne do opanowania. I teraz mam rozdział, yy, klat, liczbę klatek między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt, w zależności w którym miejscu będę. To jest od, od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu klatek na sekundę. Na laptopie, na laptopie w rozdzielczości dwa K. No to sobie zobaczcie, jak to chodzi. A, a kolesiowi na pewno gorzej to chodziło na, po, po animacji, patrząc na, na, na stacjonarnej wersji najnowszej karty. No to ja po prostu wyraziłem swoją opinię i moim zdaniem ta karta na mnie nie robi wrażenia. Może to jest wina procesora i, i płyty głównej. Natomiast uważam, że w porównaniu do mojego laptopa w tej chwili w rozdzielczości dwa K, u niego w tych testach na, na rozdzielczości Full H D naprawdę nie ma się czym poszczycić. No, wystarczy popatrzeć, jak chodzi na laptopie. Także dziękuję za uwagę i opinię pozostawiam Wam.